Dzień dobry Państwu. Dzień dobry. Prowadziłem kiedyś szkolenie. I na tym szkoleniu nagle ni stąd, ni zowąd widzę, że wibruje mi telefon. No, widać, że ktoś się próbuje połączyć, a że żona była akurat wtedy sama w domu z dzieckiem, no to pomyślałem, pewnie coś się stało. No i zaglądam tak dyskretnie, wiecie, na tą komórkę i patrzę, faktycznie jest. No i tam nagle kilka połączeń nieodebranych oraz dostałem zdjęcie. I to zdjęcie wyglądało mniej więcej tak. To jest oryginał. A mianowicie Henryk Rzepkowski, wtedy lat 2. Człowiek, który próbował całą butelkę mleka nalać do jednej szklanki, rozlał wszędzie i wszystko. W sensie zalane w ogóle tam szuflady, zalana podłoga. No i ten SMS od żony, jak ktoś z was pewnie zna, no to są takie SMS-y z cyklu zobacz, jak wygląda real life. W sensie ty masz tam sobie szkolenie, a życie wygląda właśnie tak. No i oczywiście w tym momencie powinienem jakoś zareagować, może empatycznie, napisać: kochanie, no rozumiem, nie przejmuj się, będzie dobrze. No ale jakoś ta empatia nie kliknęła. I taka mi przyszła myśl, trochę może głupia do głowy, a mianowicie napisałem jej, wiesz co? Tak myślę sobie, że wszystkie umiejętności rodzą się na porażkach. To może nie była najlepsza odpowiedź na ten stan emocjonalny, więc już tam nie pytajmy, jaka była odpowiedź. Natomiast ta myśl dziś ewoluowała w mojej głowie. I tak sobie pomyślałem, że kurczę, wszystko, co umiemy, jest wynikiem dziesiątek, setek porażek, które ponieśliśmy. I że, no nie wiem, człowiek koń jak się urodzi, to biegnie, to wstaje od razu, a człowiek potrzebuje roku, półtora, pobija się, poprzewraca, no ogólnie jest źle. Nie wiem, przypomnijcie sobie swoje pierwsze razy, swoje pierwszą jazdę na rowerze, swoje pierwsze parkowanie samochodu tyłem, te odrapane błotniki, swoje pierwsze biznesy, które tak pięknie potem upadały. Już nie wspomnę o innych pierwszych razach. Ogólnie umiejętności rodzą się na porażkach i wszystko, co umiemy, z tego wynikiem. I to jest niby taki banał. Każdy tutaj z was wie, że sukces ma na drugie imię porażka. To w takim razie, skoro to jest taki banał i taka oczywista prawda, to dlaczego tak jest, że ten świat, który do nas w kółko przemawia i który akceptujemy, zasadza się na zupełnie innych założeniach? Bo ten świat, jakby tak się wsłuchać, to w kółko daje nam dwa komunikaty. I nie trzeba iść do bibliotek, nie trzeba iść do, nie wiem, na kongresy, żeby ten komunikat usłyszeć. Wystarczy pójść na plac zabaw. Na placu zabaw usłyszymy wszystko, co nam mówi świat. Świat nam w kółko tam powtarza jedno prawidło, a mianowicie nie wchodź, bo spadniesz. Nie biegaj, bo się przewrócisz. Nie dotykaj, bo sobie zrobisz krzywdę. Nie jedz lodów, bo będziesz chory. Załóż czapkę, bo się przeziębisz. Innymi słowy, nie próbuj, nie doświadczaj, nie wykraczaj poza swoje granice, bo narazisz się na szwank, bo to będzie dla ciebie niebezpieczne.
I tak sobie myślę, słuchajcie, że mamy dzisiaj hopla na punkcie bezpieczeństwa. Jak nigdy w dziejach świata dzisiaj bezpieczeństwo jest nadrzędną wartością. Jest naczelnym obowiązkiem państwa względem obywateli. Jest głównym punktem, którego oczekują ludzie u pracodawcy i na rynku pracy. Bezpieczeństwo. Jest nadrzędnym hasłem reklamowym, czyli w wielu branżach to bezpieczeństwo, jak w motoryzacji, w turystyce, w ubezpieczeniach, jest wynoszone na sztandary. Jakiś czas temu, tam z 2 tygodnie temu, byłem z Henrykiem, już rzeczonym, dzisiaj 5-letnim, na sali zabaw. Sala zabaw to jest takie miejsce, gdzie wszystko jest wyłożone materacami, poowijane jakimiś gąbkami, watami i tak dalej. No i z tym Henrykiem na tej sali zabaw biegamy. Minęła godzina, jesteśmy zmordowani w tych bakteriach, wiecie, i po tej godzinie tak sobie myślę, kurczę, my żeśmy tak szaleli, a my żeśmy nawet naskórka nie zdarli. Tutaj nawet nie da sobie człowiek siniaka nabić. Pamiętacie swoje dzieciństwo? To było dzieciństwo, gdzie mieliśmy strupy i siniaki. Dzisiaj mamy, znajdź dzieciaka, który ma strupy na kolanach. To jest dzieciństwo bez strupów, dzieciństwo bez porażek. Mamy hopla na punkcie bezpieczeństwa. Mamy całe organy i instytucje, które pilnują bezpieczeństwa. Mamy przepisy BHP, mamy coraz bardziej wyśrubowane normy, nasze, unijne, różne, bezpieczeństwa. Nawet instrukcje do prostych urządzeń, jak suszarka, mamy 30-stronicowe, żeby tylko się nauczyć bezpiecznie ich używać. Mamy hopla na punkcie bezpieczeństwa. Warto zostać na tym placu zabaw i posłuchać sobie trochę dłużej, co tam jeszcze padnie. Ale warto pamiętać o tym, że jest taka fajna zasada, że to bezpieczeństwo jest ważne, się z tym zgadzam, słuchajcie. Wiecie, to jest tak, że mamy izofiksy, mamy foteliki, to jest okej. Tylko jak sobie przypomnimy, to 30 lat temu, tak jak moja żona jechała z trójką rodzeństwa na maluchu, na tylnej kanapce z Łęczycy nad morze. Mamy hopla na punkcie bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo stało się główną kategorią wyboru dzisiaj. Jakbyśmy wyszli teraz do ludzi i zapytali ich, co jest dla nich ważne, to powiedzą jednym chórem bezpieczeństwo. Oczekujemy bezpiecznej pracy, stabilnego zatrudnienia, stałych dochodów, opieki zdrowotnej, benefitów, społecznych, różnych socjalnych apanaży. Oczekujemy dwunastek, trzynastek, czternastek i wcześniejszej emerytury. I to jest wszystko okej, tylko jak ktoś kiedyś powiedział, spadochron ogólnie utrudnia rozwinięcie skrzydeł. Spadochron utrudnia rozwinięcie skrzydeł. A jak zostaniemy na tym placu zabaw i posłuchacie trochę dłużej, co tam się wydarzy, to gwarantuję wam, że będzie miała miejsce jedna sytuacja. A mianowicie w którymś momencie jakieś cudowne dziecko wpadnie na pomysł, żeby wbiec na zjeżdżalnię. Kojarzycie? Wbiec na zjeżdżalnię. I jestem przekonany, że znajdzie się dorosły, który wtedy powie, na zjeżdżalnię to wchodzi się po schodkach, a nie wbiega. Innymi słowy, nie szukaj nowych, nieodkrytych dróg. Nie wymyślaj nowych sposobów na to, żeby rób zgodnie z regulaminem, rób zgodnie z kluczem, bo cię ukażemy, jak będziesz robił inaczej.
Ja przez wiele lat pracowałem na uczelni, jako wykładowca akademicki tu niedaleko na UW. Jestem filologiem klasycznym i zostałem poproszony kiedyś o to, żeby przygotować arkusze maturalne. No i jedno z poleceń dotyczyło mitu o Ariadnie. Kojarzycie tamta, co dała sznurek tamtemu Tezeuszowi, żeby się nie zgubił w labiryncie. Dałem trzy możliwe interpretacje mitu, a potem dałem czwartą i napisałem: uczeń samodzielnie w inny sposób interpretuje mit. I przydzieliłem tyle samo punktów. To za poprzednie odpowiedzi. Boże, jaki się rwetes zrobił. Z ministerstwa zwrotka przyszła, że przecież nie można dawać ludziom innych interpretacji mitu. Oni muszą dostać wytyczne, wskazówki, klucze, muszą wiedzieć, jak zinterpretować mit. Nie ma wchodzenia na zjeżdżalnię inny sposób niż po schodkach. W tej samej Grecji, w której te mity sobie opowiadano, powstała szkoła, schole po grecku. Tylko że szkoła wtedy, nie wiem, czy wiecie, co oznaczała. Szkoła to jest czas wolny, który człowiek poświęca na dobrowolny, samodzielny rozwój różnych kompetencji. I teraz postawmy sobie pytanie, jak to się wydarzyło, że w ciągu 25 wieków żeśmy przeszli od czasu wolnego do przymusowej organizacji, do instytucji, która daje ludziom jedną dyrektywę, jak mają wchodzić na zjeżdżalnię. I nie jest oczywiście wielką zagadką, że ten model, który dzisiaj mamy, sięga dawnych korzeni pruskich. To był wiek XIX, w wieku XIX rodziła się masowa produkcja, która potrzebowała mas pracujących. Robotników, nadzorców, urzędników, buchalterów, całej maści pracowników. I cel tej nowej instytucji, tej scentralizowanej, było wykształcić, wypchnąć na rynek nowych pracowników wyedukowanych według jednego modelu. Tylko tak się zastanawiam, jak to się stało, że pomimo oczywiście protestów dzisiaj i wspaniałej pracy tysiąca genialnych nauczycieli, którzy próbują z tego systemu się wyrwać, to ten system dzisiaj trwa nadal na tych samych założeniach. I nas to wcale nie dziwi. Po prostu go bierzemy z dobrodziejstwem inwentarza. Nie wiem, czy się kiedyś Państwo zastanawiali, dlaczego wakacje są w wakacje. Dlaczego lipiec i sierpień. Czy dlatego, że, nie wiem, jezioro jest ciepłe, żeby się dzieci pokąpały? Nie. Dlatego, że wtedy są żniwa, a dzieci pracowały na polach i pracowały na żniwach, więc trzeba było zrobić przerwę w edukacji, żeby ich tam puścić. Czemu w szkole są dzwonki? Czy nie może nauczyciel powiedzieć, zróbmy przerwę, tylko te dzwonki dalej muszą brzęczeć? Dlatego, że w XIX-wiecznych fabrykach istniały dzwonki, które mówiły, kiedy jest czas pracy, a kiedy jest czas odpoczynku, kiedy jest zmiana. I te małe dzieci trzeba było do tego przystosowywać. Po co są prace domowe? Nie wystarczy naprawdę 7 godzin czy 6 tam na tyłku w ławkach, żeby opanować jakieś umiejętności? Prace domowe są po to, żeby się dziecko nie nudziło, bo nuda jest największym wrogiem systemu. Jak się dziecko będzie nudzić, to mu głupoty przyjdą do głowy. Zacznie wymyślać, kombinować, tworzyć i a nuż coś sobie jeszcze zrobi, więc lepiej niech siedzi cicho i grzecznie i pracuje.
Ja chodziłem, słuchajcie, do szkoły, która była tu na Warszawskim też niedaleko Mokotowie. I miałem dyrektora, który jak usłyszał hałasy na korytarzu, to wychodził ze swojego gabinetu, przechadzał się wolnym krokiem i w którymś momencie wskazywał jegomościa Ancymona palcem, takim palicem i tubalnym głosem mówił: ojciec. A potem podnosił nas za ucho 2 centymetry ponad PCV. I oczywiście można powiedzieć, no tak, ta szkoła już nie istnieje. Szkoła, w której mamy nagrody i kary. Już nikt nas nie bije liniałem po palcach, nie każe nam ślęczeć na grochu. Ale czy aby na pewno? Mamy cały czas model, w którym istnieje system nagród i kar. Mamy model, w którym mamy non-stop czerwone paski, nagany, uwagi już teraz w dzienniczkach elektronicznych. Mamy oceny. I te oceny brzmią, jak się kolego Rzepkowski nie nauczysz, jak się wchodzi na zjeżdżalnię, to my światu powiemy, że jesteś niedostateczny, nie dość jesteś, albo jesteś mierny. A potem jeszcze wezwiemy rodziców i zagrozimy ci, że zostaniesz zwolniony albo wywalony. Ten model pruski, ten model szkoły pruskiej był oczywiście wtedy na potrzeby czasów, nie należy go krytykować za tamtą epokę. To była epoka, kiedy dorobek oświecenia, encyklopedystów francuskich, czyli ta wiedza była przekazywana dalej. Czyli ta szkoła chciała, wierzyła głęboko, że kluczem do wiedzy, do sukcesu jest wiedza. Więc próbowała wlewać ludziom do głów wiedzę, której nie mieli w dostępie. Te książki były niedostępne. Ale dzisiaj wlewa ją dalej i dalej głęboko wierzy, że to ma sens, uczenie wiedzy i nacisk na to, a nie na kompetencje. A ja kiedyś pomyślałem, słuchajcie, że chciałbym moje dzieci nauczyć jednej kompetencji. Nie wiem, czy się Państwo zgodzą, ale taką kompetencją przedsiębiorczość. Przydatna w życiu, tak być przedsiębiorczym? No więc stwierdziłem, to załóżmy przedsiębiorstwo. Niech się dzieciaki nauczą, na czym polega różnica między przychody, dochody, co to jest zysk, co to są koszty. No więc żeśmy stworzyli mikroprzedsiębiorstwo, ojciec był inwestorem, wyłożył 200 zł na kupno produktów, dzieciaki kupiły wodę, kupiły cukier, kupiły cytrynę, no i zrobiły lemoniadę. Wychodzimy na ulicę, Henryka widzicie, już go znacie, obok Stanisława, starsza siostra. Sprzedają. Nie minęło 30 minut, podeszło z 3 albo 4 osoby i każda z nich mówi, że to niebezpieczne jest, że ktoś jeszcze krzywdę dzieciom, że dzieci nie powinny pracować, że to w ogóle jest granda, że ktoś pozwala na coś takiego i zaraz straż miejską wezmą. Z jedną panią próbowałem porozmawiać i mówię jej, wie pani co, ale ja bym chciał ich nauczyć przedsiębiorczości. To co usłyszałem? Szkoła jest, proszę pana, do nauki, a nie ulica. Szkoła. Nie dawaj ludziom ryb i nie dawaj ludziom wędek. Jak damy ludziom wędki, to będą samodzielnie rywalizować i łowić tylko dla siebie, bo na oceny, bo rywalizują, bo się ścigają. Ale nigdy razem nie stworzą kutra, bo do tego już potrzeba ludzi. I nie wypłyną w takim razie na szerokie morza.
Dajmy tym ludziom przestrzeń, żeby mogli podejmować decyzje, żeby mogli popełniać porażki, żeby nauczyć ich ze sobą współpracować, a nie rywalizować, a wtedy jestem głęboko przekonany, że wymyślą 20 sposobów na połów ryb. I może 15 z nich będzie bez sensu, ale 5 będzie genialnych. Dzisiaj na sztandarach nosimy takie hasła jak krytyczne myślenie, synergia, umiejętność pracy w grupie, rozwiązywanie konfliktów. Wiecie, wystarczy włączyć jakikolwiek podcast i tam te słowa o kompetencjach przyszłości i tam te słowa odmieniane są przez wszystkie przypadki. Tak jest. Tylko że jakoś tak się składa, że mimo że one są odmieniane przez wszystkie przypadki, głęboko w nie wierzymy, to nawet jak rekrutujemy ludzi, to zobaczcie, czego my oczekujemy od ludzi. Czy oczekujemy dzisiaj konkretnej wiedzy, która za chwilę się zdezaktualizuje, czy oczekujemy właśnie tych kompetencji? To czemu w takim razie cały czas albo jakoś wspieramy, a na pewno współfinansujemy, a może nie dość wyraźnie, głośno mówimy, że nie chcemy systemu, który daje ludziom ryby, tłuste ryby i który wciska im w ręce przestarzałe wędki. Przestarzałe wędki i mówi: ślęczcie nad tym stawem tych 7 godzin i łówcie dalej, a jak będziecie inaczej chcieli złowić, to dostaniecie karę. I co mnie najbardziej wkurza? To kiedy słyszę ludzi z mojego pokolenia albo starszych, którzy mówią: my żeśmy jakoś przetrwali i włos nam z głowy nie spadł. I wyszliśmy na ludzi i mamy biznesy. To oni też przetrwają. Tylko pytanie, czy to właśnie o to chodzi, że mają przetrwać? Że celem edukacji jest przetrwanie? Bo oni przetrwają. Jestem tego pewien. Dopóki system będzie wydolny i będzie rozdawał ludziom wędki, spadochrony i rozkładał materace, to nic im się nie stanie. Przepłyną bezpiecznie. Ale świat podbiją ci, którzy się sprzeciwią. Ci, którzy powiedzą, że nie chcę, że robię to inaczej. Cała reszta, mam takie wrażenie, niestety uwierzy w ten system, uwierzy w tą gwarancję państwa, że skoro jest taki system, to on ma sens. Niektórzy nawet wezmą kredyty studenckie po to, żeby wierzyć głęboko w to, że dzięki tym studiom uzyskają dobrą pracę. I pójdą w to i będą mieli swoje pierwsze zobowiązania. A zobowiązania cudownie promują etat. Bo etat dzisiaj stał się największym symbolem bezpieczeństwa. Dużo dzisiaj tutaj padło o AI. AI, cudowny wynalazek. Myślę, że kolejny wynalazek, który zmieni nas, nasz sposób życia, na pewno zmieni gospodarkę, na pewno odbierze pracę. Zmieni, przetasuje rynek pracy. Tak jak, nie wiem, wynalazek Henry'ego Forda, taśma produkująca samochody, zmienił nasze życie, zmienił gospodarkę i zabrał pracę hodowcom koni. To AI bez wątpienia też to zrobi, bo taka jest rola AI. Jest taka rola w tych wszystkich wynalazków. Natomiast czy przejmie nad nami kontrolę to AI? Nie wiem. Mam nadzieję, że nie, że jak każde inne narzędzie, które człowiek wymyślił, to i to jakoś okiełznamy, opanujemy. Ale wiem jedno, że nie ma sensu z tym narzędziem, tak jak z innymi maszynami, rywalizować. A że edukacja, którą dzisiaj mamy, jest edukacją, która cały czas, wpajając wiedzę, uczy ludzi rywalizacji z maszynami, a nie uczy ich kompetencji. Tymczasem to właśnie umiejętności, te miękkie, te takie najbardziej humanistyczne, budowania relacji, przekonywania innych, porywania ich słowem, logicznego myślenia. To są umiejętności, które stanowią o naszej różnicy i wyjątkowości w tym cholernie dynamicznie zmieniającym się świecie. I to tych właśnie kompetencji powinniśmy uczyć. Więc my nie potrzebujemy dzisiaj znowu systemu, który mami ludziom wiedzą, który mami bezpieczeństwem i tą wiedzę im wpaja, tylko takiego bardziej, wiecie, ekosystemu bym nazwał. Zastąpić system ekosystemem, miejscem, gdzie można swobodnie współtworzyć, pracować, wymieniać się, nie rywalizować, nie oceniać wzajemnie. I nie mówię tylko o szkole, mówię o szkole, studiach i o biznesie, o przedsiębiorstwach, które mamy i prowadzimy. Czy tam mamy ten ekosystem? I głęboko wierzę w to, że powinniśmy zastąpić w końcu ten kult oświeceniowy wiedzy takim powrotem, trochę wiecie, ideowo to zabrzmi, ale takim powrotem do koncepcji człowieka renesansu. Takiego człowieka, który ma wszechstronne kompetencje, te miękkie umiejętności po to, żeby w tym zmieniającym się, dynamicznym świecie umieć sobie poradzić. Jakkolwiek to górnolotnie nie zabrzmi, potrzebujemy z powrotem jakiegoś nowego renesansu, tych humanistycznych wartości w świecie maszyn, robotów i sztucznej inteligencji. Gdybym was dzisiaj zapytał, kto z was chciałby wrócić do szkoły, mieć znowu kartkówki, klasówki, ryć potem godzinami do matury, a potem zdawać egzaminy z nadzieją, że dzięki temu uzyskamy stabilną pracę. Byliby chętni na sali? A gdybym wam powiedział, że wasz plan lekcji będzie wyglądał tak. Poniedziałek, myślenie krytyczne. Potem zrobimy sobie WF i popracujemy nad umiejętnością pracy w grupie i synergią. Wtorek nauczymy się zadawać trudne pytania i aktywnie słuchać, a może po przerwie na WF zrobimy komunikację bez przemocy. A może w środę byśmy zrobili sztukę mediacji, rozwiązywania konfliktów. To co, byliby chętni? Dziękuję bardzo.